Cześć! Zdjęcia produktów w sklepie internetowym to jedna z istotniejszych kwestii, ponieważ klienci kupują oczami. Zdjęcia w e-sklepie są o tyle ważne, że nasz mózg przetwarza obraz wizualny znacznie lepiej niż czytany tekst. E-sklepy posiadające ładniejsze zdjęcia produktów o odpowiedniej wielkości, odpowiedniej barwie, na odpowiednim tle, pokazujące wszystkie najważniejsze cechy i szczegóły produktu, sprzedają o wiele więcej niż sklepy ze zdjęciami o gorszej jakości. Forma tekstu, czyli opisy produktów, nie wzbudzi już u potencjalnego klienta tyle pozytywnych wrażeń, co wizualizacja. Więc jeśli sklep internetowy jest podłączony do hurtowni i importuje produkty bezpośrednio z hurtowni, to pozbywamy się problemu wykonywania własnych zdjęć dla produktów. Gdy zdjęcia produktów są pobierane automatycznie z hurtowni, a są to zdjęcia robione przez profesjonalistów. Ale jeżeli samodzielnie umieszczasz produkty w sklepie internetowym, to musisz pamiętać, że profesjonalne, odpowiedniej jakości zdjęcia to połowa sukcesu Twojego sklepu internetowego. Jak zatem wykonać takie fotografie? Najważniejsze są światło, statyw, biały karton, folia aluminiowa oraz taśma. Umożliwią Ci one osiągnięcie efektu miękkiego światła na białym tle. Ważna również jest powtarzalność. Pamiętaj, aby zdjęcia przedstawiające ten sam asortyment produktów były podobne, a kadry miały powtarzalny charakter. Postaraj się, aby produkt wypełniał jak największy obszar kadru. Możesz wykorzystać do zdjęcia smartfona. Pewnie Cię to zdziwi, ale zdjęcia wykonywane przy pomocy smartfona także możesz wykorzystać w swoim sklepie internetowym. Przygotuj mini studio fotograficzne. Znajdź jakieś puste pudełko kartonowe, na przykład od butów. Następnie wyłóż je białym papierem, na przykład kartkami z drukarki. Jedną stronę pudełka wyłóż sreberkiem, na przykład kuchenną folią aluminiową, dla dobrego rozbłysku światła. Ustaw takie mini studio skierowane bokiem w kierunku okna. Umieść w środku produkt i rozpocznij fotografowanie. Jeżeli uważasz, że można to zrobić w inny sposób, od czego kreatywność? Metodą prób i błędów poszukaj własnego rozwiązania. Niestety jednak oprócz tego, że nie wszystkie produkty można sfotografować przy użyciu smartfona, czasami jakość zdjęć pozostawia wiele do życzenia. Poza tym nie można poddać ich obróbce cyfrowej. Zmierzyć się trzeba także z ograniczonymi możliwościami oświetlenia, które nie pozwalają wydobyć sedna i kwintesencji produktu. Jeśli zatem nie smartfonem, to fotografowanie wykonywane w namiocie bezcieniowym. Namiot bezcieniowy to kolejny sposób wykonywania zdjęć, które możesz zamieścić w swoim sklepie internetowym.
Inwestycja ta wiąże się jednak z kilkoma wydatkami. Na aparat cyfrowy, namiot bezcieniowy, koszt około kilkudziesięciu tysięcy. Nie zaleca się wykorzystywania zestawów ze światłem ciągłym, ponieważ zdecydowanie lepszą jakość fotografii produktów uzyskać można dzięki lampom błyskowym, co wymaga już jednak znajomości przynajmniej podstaw obsługi aparatu. Rozbij zatem namiot, najlepiej na stole, i umieść po jego bokach w odległości 50 cm lampy. Ustaw maksymalną moc w aparacie, wybierz opcję manual i ustaw czas wyświetlania na 1/125, ISO na 100 przy przesłonie f13. Ustaw aparat na statywie. Wykadruj, umieść przedmiot w namiocie i wykonaj próbną fotografię. Jeśli jest ona zbyt jasna, domknij przysłonę np. F18. Jeśli zbyt ciemna, otwórz na F9. Można także w profesjonalnym studiu. Duże sklepy internetowe oraz hurtownie i dystrybutorzy zamieszczające na swoich witrynach ogromną ilość zdjęć inwestują w zakup profesjonalnego sprzętu oraz zatrudnienie fotografa, co już wiąże się ze zdecydowanie wysokimi kosztami. Umożliwia jednak nie tylko wykonywanie profesjonalnych zdjęć produktów, ale również reklamowych, takich do zamieszczania w social mediach. Walory profesjonalnego studia fotograficznego to przede wszystkim wysoka jakość zdjęć. Niestety przy wysokich kosztach i konieczności posiadania nie tylko odpowiedniej lokalizacji na studio, ale także i przede wszystkim wiedzy i doświadczenia w obszarze fotografowania. Fotografowanie asortymentu w sklepie internetowym odgrywają niezwykle istotną rolę, gdyż obraz zwizualizowany jest łatwiej przetwarzany przez nasz mózg, aniżeli tekst pisany i znacznie lepiej oraz sprawniej przekazuje informacje. Wizualizując zatem asortyment swojego sklepu internetowego, pamiętaj, aby fotografować kilka widoków. Jedno zdjęcie produktu ogranicza swobodę jego oceny. Produkty w Twoim sklepie internetowym powinny być prezentowane z wielu perspektyw, tak aby stały się one obiektem zainteresowania potencjalnych kupujących. Stosuj zbliżenia. Zbliżenia wizualizują produkt z bliskiej perspektywy, prezentując szczegóły, nadające mu niepowtarzalny charakter. Zbliżenia powodują, że klient odbiera produkt jako przystępny, a szczegóły pozwalają mu dostrzec jego niepowtarzalny charakter. Stosuj opcję wyboru koloru. Prezentacja kilku wariantów produktu z wykorzystaniem samej tylko informacji, że produkt dostępny jest w trzech wariantach kolorystycznych. Z pewnością nie sprosta oczekiwaniom i wymaganiom współczesnych klientów Twojego sklepu internetowego. Nie słowo, lecz obraz. Zdjęcia produktów w różnych zestawieniach i wzorach kolorystycznych to warunek sukcesu Twojego sklepu internetowego.
Implementuj nieznane funkcje galerii. Pozytywnie odbierane będą przez klientów Twojego sklepu internetowego wszystkie te funkcje, które usprawniają przeglądanie produktów. Pierwsza z nich to opcja przybliżenia zdjęcia. Nowa funkcjonalność, która powoli opanowuje sektor e-commerce. To zdjęcia w perspektywie 360 stopni, oddające znacznie więcej niż tradycyjna fotografia, prezentowana nawet w dużej ilości. Prezentuj obrazy produktów nie tylko na białym tle. Jednolite i białe tło, na którym zaprezentujesz swoje produkty, z pewnością nie zaspokoi potrzeb i oczekiwań klientów Twojego sklepu internetowego. Ale już w połączeniu z fotografią przedstawiającą produkt w sytuacjach, w których jest użytkowany, zdecydowanie stanowić będzie argument przemawiający za jego zakupem. Możesz dokonać wyboru profesjonalisty. Jeśli nie dysponujesz wiedzą ani doświadczeniem w obszarze fotografii, rozważ korzystanie z usług profesjonalnego fotografa. Amatorskie zdjęcia na pewno nie wpłyną pozytywnie na wizerunek Twojego sklepu. Zachowaj ciągłość. Pamiętaj, aby dla każdego produktu zachowywać tą samą kategorię zdjęć. Klient nie będzie czuł się wówczas zdezorientowany i dłużej pozostanie na stronie, intuicyjnie wyczuwając, iż jest ona spójna, a tym samym wiarygodna. Zwróć uwagę na techniczne aspekty zdjęcia. Unikaj niskiej jakości, ponieważ nie tylko zniechęcają do zakupu, ale powodują utratę zaufania wobec sklepu. Stosuj tak zwany tekst alternatywny, będący opisem, z pomocą którego wyszukiwarka Google wyeksponuje grafikę. W wynikach wyszukiwania Google grafika. To dobry sposób, aby umieścić nazwę produktu, aby stał się łatwiej wyszukiwany w sklepach na oprogramowaniu S-Store. Taki tekst jest generowany automatycznie na podstawie nazwy produktu. Unikaj obrazów o dużej rozdzielczości. Wykorzystuj optymalne rozmiary fotografii w granicach 1000 na 1000 pikseli. Zagwarantuje to dobrą jakość obrazu z zachowaniem właściwego rozmiaru strony. Optymalizuj wagę obrazu. Zadbaj o legalność zdjęć, upewniając się, że możesz je swobodnie umieszczać na witrynie swojego sklepu internetowego. Jeśli będziesz przywiązywał wagę do powyżej wskazanych kwestii, z pewnością Twój sklep internetowy zyska miano skutecznego i efektywnego sklepu online. Poza ładnymi zdjęciami produktów, musisz przyciągnąć uwagę klientów także ładną grafiką w swoim sklepie internetowym. Przykuwające wzrok, profesjonalnie wykonane logo zaprojektuj je sam, wykorzystując wirtualne narzędzia. Jeżeli jednak chcesz mieć wykonane naprawdę dobre i profesjonalne logo, musisz zdać się na zawodowych grafików. Możesz zamówić profesjonalne logo, które zostanie zaprojektowane przez zawodowego grafika zgodnie z Twoimi wskazówkami. Stwórz charakterystyczny baner lub nagłówek sklepu. Możesz również zamówić profesjonalny baner lub taki nagłówek.
Dokonaj wyboru przyciągającego uwagę zdjęcia. Odpowiednio wykadruj zdjęcie. Do wykonywania ładnej grafiki możesz skorzystać z darmowych narzędzi do obróbki graficznej. Niektóre z takich darmowych programów to na przykład Photopea, Polar Photo Editor, Fotor czy na przykład GIMP. Jeżeli chcesz mieć zaprojektowaną grafikę przez profesjonalistów, skorzystaj z naszej oferty. Jeśli nie masz jeszcze własnego sklepu internetowego, a chciałbyś go założyć z gotowymi podłączeniami hurtowymi, skorzystaj z naszej oferty na sklepywww.pl. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.